Siema widzowie, czy jak pewnie graliście w Rainbow Friends 2, nieraz pewnie zginęliście na Purple.
Rainbow Friends 2 od Purple.
Czy tam od Purple. I ja wam pokażę, co mój kolega znalazł, co zrobi wam grę 5 razy łatwiejszą Purple.
Zabuba.
Chodźcie, ja wam pokażę. Dobra widzowie, no to co? O Jezu, zlagowało.
Możemy zrobić skipa.
Możemy zrobić skipa, nie ma sensu tego oglądać. I patrzcie widzowie na to.
Skoro... No chodźcie.
Tylko czekał, to blue pewnie będzie gdzieś śmigał obok. Nawet nie zbierajmy tego, bo to wywalone i tak mamy ten.
Sprawdzam, nie ma blue.
Mamy... Nie, idzie tu gdzieś. Idzie, idzie, idzie.
No idzie, widzę.
I tak mamy zamiar zginąć. Chyba możemy iść. Dobra widzowie, jesteśmy tego purple, co nie?
No chodźcie. A to ty tam, to czekaj, czekaj, idę, idę. Ja poszedłem z drugiej.
Nie, nie ma sensu drugiej.
Dobra.
I jesteśmy tutaj, co nie?
I patrzcie na to.
I ja jeszcze, czekaj chwilę, ja jeszcze tego nie testowałem, ale jak to tak działa, to to jest dorąbiaste.
Jak kucniecie, to on was nie atakuje.
Bez kitu to tak działa! Jezu, widzę, widzisz, to może uratować każdemu życie 50 razy co najmniej.
A wiesz, kiedy on przestanie, a wiesz, kiedy to przestanie działać?
No kiedy wstaniesz?
No.
Kiedy wstaniecie, to to nie działa, ale jak kucacie?
No patrzcie.
Piękne, można zachodzić.
Mogę wam pokazać. Mam wstać?
No ja chcę, możesz wstać, bo... A czy nie, jeszcze nie wstawaj.
To pa.
Chwilkę, chwilkę jeszcze pomóż. No patrzcie. No ja sobie zrobić normalnie okrążenia.
I można normalnie sobie pobiegać z Blue, jakby to był nasz kolega.
No, znaczy z purple.
Z Purple.
Ty, ale to może tyle razy dupsko uratować komuś.
Na tym zadaniu bez kartonów. Co by to robił mega.
No, to mega będzie oddawało. Ale tym bardziej nawet ludzie, że tutaj... Nie to, że... Dobra, może na kucaka, ale na kucaka bardzo szybko nawet wchodzisz w miarę.
No.
Nie wiem, dla mnie to mega oddaje. Teraz, Kuba, zaprezentuj. Jak wstaniesz, to co się stanie. No. Weź, znaczy, weź z nim chodź tak i nagle wstań.
Tylko czekaj.
Chodź, chodź, chodź i nagle wstań.
Patrz. No to stój. Patrz.
No.
Łazę, łazę, łazę. A. No patrz.
No, patrzę.
Purple, ho. Piesku, do nogi.
No i wstajesz. Jak wstaniesz, to on dzisiaj przyjdzie.
No i chodź, Purple.
No i jak wstaje Kuba, to...
Normalnie umieram. No nawet mam napis.
No.
Umarłeś.
No, Lizja fast wound. No, więc jak dla mnie to mega oddaje. Ta możliwość.
Więc można nieźle się obronić od Purple.
No, po prostu jakby...
Można powiedzieć, że...
Dajmy, jest taka sytuacja,
Jak dla mnie to można powiedzieć, że możemy nawet się od niego...
że na przykład...
Tak można nawet go...
O, na przykład goni mnie blue, co nie? A tutaj cię zaraz je. Idzie tu, idzie. Możesz sobie iść na kucaka. Możliwe, że przed nim uciekniesz. No, na spokojnie, ale tak to byś miał problem teraz.
Uciekniesz? No, bo na przykład ja na przykład ostatnio przez to zginąłem.
No, i sobie jesz tu. No. I czekajcie, ja mogę zaskakać?
Bo ten...
To jest super. To może być dla mnie mega super, widzowie. No.
Więc gdybyśmy wtedy akurat dopiero teraz nagrywali te zadanie bez kartonów, mega nam by to ułatwiło.
No. Ja się to na TikToka nagram, bo to może mieć też ładne wyświetlenia na TikToku, bo tego nikt prawie nie zna. No może zawsze do karty sobie po prostu pojeździć. No widzowie.
A, w ogóle mam jeszcze jeden mit.
Jaki mit?
Że jeśli jesteś w kartonie, to akurat to jest, to znaczy ten, w kokardzie i jakiś potwór cię goni, to jak wejdziesz do kokardu, on cię nie może złapać.
No. Ale potwory zazwyczaj nawet nie wchodzą poza tą linię tutaj.
No tak, ale w razie czego możesz się schować.
No. Mi tylko raz w życiu wszedł tutaj potwór. Tutaj, o, dotąd. Potem już sobie poszedł. No to co, widzowie? Ja się daję złapać Purpulkowi, czyli gwiazdę odcinka. A ja się z wami żegnam.
Łapa w górę, sub.
No, łapa w górę, sub musi być oczywiście.
Oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku.
No, dzwoneczek też, obserwacja na TikToku. No i co, czekajcie, ja teraz zaprezentuję u siebie na ekranie.
No.
Chodzę, chodzę, no i nie łapię. No to co, widzowie, na razie trzymajcie się, do zobaczenia i pa!
No. Nara.